Troszeczkę inną prezentację przygotowałem w związku z okolicznością, że tutaj się odbywa to spotkanie i pewnie Kubę trochę zaskoczę, bo pokażę trochę inne rzeczy, ale jeśli będzie trochę czasu, to pokażę też to, o czym Kuba mówił. To znaczy, w prezentacji pokażę realizacje, które są ewidentnie związane ze sztuką. Natomiast faktycznie tak się składa, że zajmuję się też projektowaniem i to projektowaniem, znaczy takim projektowaniem, które gdzieś zahacza o metodologię wypracowane w obrębie sztuki, ale też takim projektowaniem stricte komercyjnym. Tych komercyjnych realizacji może Państwu nie będę pokazywał, natomiast ciekawi mnie faktycznie ten styk, jakich metod używają projektanci współcześnie. I to nie myślę tutaj o projektantach, którzy projektują, powiedzmy, odkurzacze. Ci być może także, ale mówię o takich projektantach, którzy zajmują się pewnymi przestrzeniami, które mogłyby być, które należy troszkę w inny sposób rozpoznać. Natomiast na razie w tym, co Państwu pokażę, bardziej odniosę się do sztuki rozumianej jako bardzo prywatny obszar poszukiwań. W związku z tym od razu przygotowałem sobie taki dosyć bezwzględny fragmencik z nowo wydanej książki Marii Anny Potockiej, Nowa Estetyka. Ta książka moim zdaniem, na tyle znam autorkę, że śmiem powiedzieć, że rozumiem, że jest w tym pewna bezwzględna przewrotność w tym stwierdzeniu, ale to też porządkuje parę rzeczy. <clears throat> I na wstępie tej książki autorka pisze: prezentowana w tej książce filozofia sztuki opiera się na dwóch podstawowych założeniach. Pierwsze mówi, że sztukę tworzy się z powodów prywatnych. I to jest bardzo ważne dla mnie, dlatego że w pewnym momencie sztuka w jakiś sposób spełniła się dla mnie i przeszedłem bardziej w dziedzinę projektowania i to takiego projektowania związanego i troszeczkę ze sztuką i z muzeami, i troszeczkę z taką przestrzenią społeczną. W obszarze prywatności, cytuję dalej autorkę, jest ona poznawczym oraz krytycznym narzędziem służącym do uprawiania światopoglądu. Co to znaczy dla mnie? To znaczy, że w obszarze sztuki to, co się pojawia, nie jest prostym komunikatem.
Jest to rodzaj, jeżeli już w ogóle języka, to języka bardzo prywatnego. On jest czytelny wtedy, kiedy możemy mieć trochę szerszy wgląd w proces twórczy. Jak mówił świętej pamięci Jerzy Ludwiński, znakomity krytyk i teoretyk sztuki, on uważał dzieła sztuki za takie okna w pewien proces myślowy, pewien proces poznawczy. I ten proces poznawczy jest czasami bardzo, bardzo hermetyczny, bo jest bardzo indywidualny. W związku z czym na sztukę współcześnie realizowaną musimy patrzeć jako na bardzo prywatną sferę działań. To, że autorzy dzielą się produktami lub też pewnymi śladami swojej działalności, to nie wyczerpuje ich potrzeby. Jeżeli sztuka nie powstaje z przyczyn prywatnych, to bardzo łatwo staje się ideologią albo bardzo łatwo staje się nawet propagandą. Więc, tak jak powiedziałem, w związku z pewnymi zmianami paradygmatu, gdzie obecnie wielu artystów realizuje pracę bez powodów prywatnych, niejako czekając na, że tak powiem, zapotrzebowanie art worldu czy zapotrzebowanie kuratorskie, w pewnym momencie ten typ działań by dla mnie osobiście w jakiś sposób się wyczerpał. Ale chciałbym się tym z Państwem podzielić, to znaczy chciałbym się podzielić tym, co jest dla mnie już pewnego rodzaju przeszłością, natomiast było czymś bardzo konstytutywnym. I cytuję dalej autorkę. Drugie założenie dotyczy publicznego sensu sztuki. Przyjmuje się w nim, że w sferze artystycznej prywatności pojawiają się stwierdzenia poznawcze o charakterze uniwersalnym. W obszarze publicznym sztuka pełni funkcję analityka paradygmatu, który nie ufa niczemu, co budzi zadowolenie, natomiast odczuwa rozkosz, kiedy może się pastwić nad sprawami oczywistymi. Ja tutaj wyczuwam pewną ironię, ale tak właśnie jest, że rzeczy oczywiste muszą wchodzić w obręb dyskursu, który sztuka wywołuje, ale już w oglądzie takim szerszym, kiedy szersze grono osób spotyka się i niejako pewne produkcje, pewne wystąpienia, czy pewne przedmioty, pewne obiekty, pewne przestrzenie wchodzą w zakres takiego dyskursu już, który odbywa się na szerszym polu. I zanim Państwu pokażę Takie prace, które wybrałem. A jeszcze sobie pozwolę powiedzieć o tym pustym, znaczącym. No, Jakub poprosił, żeby wystąpienie miało jakiś tytuł, no więc ma tytuł. I to puste i znaczące jest ważne dla mnie osobiście, ponieważ są dwa elementy, które gdzieś tam mając już lat 48 odnajduję w swojej pamięci, w swoim backgroundzie takim osobistym. To jest jedno, to miejsce, w którym się wychowałem, czyli góry, gdzie horyzont jest bardzo wysoko postawiony, co naturalnie, to znaczy jest taka dziwna, tak mi się wydaje, taka dziwna skłonność, że jak widzimy, na przykład jestem nad morzem i widzę ten horyzont, no to widzę, że po prostu tam ja to widzę, co tam jest dalej, tylko ponieważ moja ostrość tam nie sięga, wystarczy, żebym wziął lornetkę, lunetę, to ja tam gdzieś dalej sięgnę. Przepraszam. Natomiast jeżeli ja mam horyzont podniesiony, to moje osobiste odczucie jest takie, że ja mam coś przesłonięte. To jest trochę inne doświadczenie, więc urodziłem się w przestrzeni, w której część rzeczywistości jest przesłonięta i wystarczy wyjść wyżej, wyjść tam ten punkt i zobaczyć, że tam jest dół, ale potem znowu jest coś przesłonięte. I to gdzieś w jakiś sposób było dla mnie bardzo ważnym impulsem. Drugi taki moment to jest sytuacja, taki obraz, który sobie przypominam jako dziecko, tam kilkuletnie bądź kilkunastoletnie, nawet tego nie pamiętam. Siedzę w pokoju, na leżance, na stole leży trumna z moim dziadkiem. Tak? No i ja sobie tam siedzę, tutaj przyjechali domownicy, rodzina, dziadek już miał swoje lata, więc zmarł, że tak powiem, w sposób dosyć naturalny, nie było jakichś strasznych dramatów i tak dalej. I teraz ja tak siedzę tutaj i oto widzę tą osobę. I zastanawiam się, gdzie ta osoba jest, bo jej tu już nie ma, nie? I to jest druga taka łamigłówka, której nie potrafię rozwiązać, tak? Ona gdzieś, jak się okazuje, później, jak ja to odczytuję, gdzieś tam miała znaczenie. I teraz to jest taka praca jeszcze z czasów studenckich, zupełnie taka, że tak powiem, banalna. To są cztery trójkąty wykonane z gałązek, ale pokazuję ją jako pewien rodzaj metafory tego, co później pokażę, to znaczy, że Zastanawiam się nad rzeczami oczywistymi i je muszę sprawdzić. Po prostu muszę sprawdzić. Lubię dotykać. Tak? Pracowałem na roli z moimi rodzicami. Lubię po prostu operować dłońmi, przekształcać rzeczy. I poprzez dłonie niejako uczyć się, rozumować, wnioskować. Więc chodzę sobie po okolicznych takich krzaczorach, lesie, w Żywcu i szukam patyków, szukam fragmentów gałęzi, z których zbuduję trójkąty. Jeden składa się z trzech patyków, drugi składa się z dwóch patyków, trzeci się składa z dwóch patyków i czwarty składa się z trzech patyków. I to jest taka łamigłówka, taka po prostu, taka, proszę popatrzcie na to, co pokazałem, jako na taką metaforę pewnego sposobu działania, gdzie ja wszystkie elementy jakby zbieram razem, zestawiam je, szukam zależności, a i tak zawsze jest, interesuje mnie to, co jest jakby puste. To jest praca, którą pokazywałem w Berlinie. Aha, co jest ważne, że jak Państwo już zaczynają zauważać, wszystkie te prace są bardzo dedykowane. To znaczy, gdybym ja tutaj przyjechał, to jeżeli na przykład Kuba zaprosiłby mnie i miałbym tutaj zrobić wystawę, to przyjechałbym tu wcześniej, musiałbym sobie zrobić takie dokładne rozeznanie, poczytać trochę o historii tego miejsca, powąchać każdą cegłę, być może znalazłbym jakieś piórko na podłodze, nie? To są wszystkie te elementy, które w jakiś sposób na mnie oddziałują. W związku z czym nie bez kozery akurat ta praca powstała, to była wystawa w Instytucie Polskim i ona nosi tytuł Wspólny Wątek i to jest po prostu taki zwykły perelowski stolik bez blatu, w którym jest zamontowany taki system silniczków kręcących się. Na tym systemie silniczków zamocowane jest podwójne lusterko i wokół tych krzeseł jest napięta czarna wełna. No i jak to lusterko się kręci, no to raz zwalnia, raz napina. I te krzesła tak się lekko kiwają do siebie i tak stukają tymi tylnymi nogami po tej takiej marmurowej posadzce. Natomiast stylistyka tych krzeseł to są też krzesła związane z takim okresem lat 60., takim, i ten stolik takim dosyć głębokim PRL-em i NRD.
To jest taka rzecz, którą ja powtarzam, to znaczy to jest jedyna moja praca, która jakby ona się ciągnie, to znaczy dwie są takie prace, które się ciągną, to znaczy które mają cały czas, tak jak Państwo widzieli, jakby ja realizuję coś w kontekście miejsca, ale to jest taka jedna praca, która jakby przenosi się z miejsca na miejsce i bardzo na przykład chciałbym zrobić wieczorek poetycki w Chinach. Języka mandaryńskiego również nie znam, ale to nie jest ważne, bo konstrukcja tego wieczorka poetyckiego jest taka, że oto jest jakiś tam stoliczek, tak? Jest magnetofonik, bo tam czasami może być jakiś podkład muzyczny, tak? Jakiś jest flakonik z wodą, szklaneczka. I ja się zawsze spóźniam. Poeta musi się spóźnić. Poeta musi nabrać mocy w tym spóźnieniu. Ale ten magnetofon kasetowy nagrywa tę sytuację przed. I to jest ciekawa rzecz, bo to mi zawsze wychodzi. Nie wiem, gdziekolwiek to robię, że no ludzie przychodzą, rozmawiają, no co tam u Zośki, no wiesz, coś tam, coś się dzieje. Oczywiście ja tego nie wiem, o czym oni rozmawiają, bo oni rozmawiają po francusku, tak? Ja nie wiem, o czym oni rozmawiają. I teraz ja przychodzę i mój wieczorek poetycki ma temat, tak jak dzisiejsze spotkanie ma temat, ale temat, ponieważ ja nie znam języka, jest losowany. Być może to jest jakieś słowo, być może nie. Czyli mam dwie kostki, mam zestaw takich literek wciskanych do takiej kratki, losuję ilość literek, każdy losuje jakąś literkę, ustawiam to i to jest temat tego wieczorka poetyckiego. No i teraz ja cofam tę kasetę i zaczynamy słuchać. No i siedzimy. Zazwyczaj to jest około 5 minut. Z tym, że ja przerywam ponieważ nie chcę być tylko biernym słuchaczem, chcę być jakby tutaj kimś, kto moderuje tę sytuację, to ja od czasu do czasu przerywam, zmieniam krzesło, przesuwam je z jednej strony na drugą, płuczę sobie usta, robię gum, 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 tak, i siedzimy i słuchamy dalej. I co jest ciekawe, bo to jest słuchanie czegoś, co już było przeszłością, tak? Różne rzeczy tam słychać, ja nie wiem jakie, ale w każdym razie zawsze jest absolutna cisza i wszyscy tego słuchają. W momencie, kiedy to się kończy, ja mam kilka takich kaset z kilku wieczorów. Ja to wyłączam i odcinam tę część taśmy, na której zostało to nagrane. To nie jest moja własność, tak? Ale ponieważ znowu chcę dać jakiś element mojej obecności, mojej tożsamości. Ja mam taki upleciony krawat, który za każdym razem, jak się troszeczkę właśnie spruję przy okazji, to żona mi go doplata. Taki krawat poety. I ja tnę tę taśmę na kawałki, wsadzam do kopert, datuję nazwą tego miejsca, tak, swoim podpisem oczywiście, zaklejam, wsadzam tam kawałek sprutego fragmentu mojego krawata i rozdaję uczestnikom. I to też zawsze się, że tak powiem, rozchodzi jak świeże bułeczki. Natomiast dla mnie pozostaje ta kaseta z tym niezapisanym. Nie? No więc taki wieczorek poetycki wykonałem w hotelu Terminis. A żeby nadać mu jeszcze większego dostojeństwa, w lokalnej piekarni upiekłem literki, którymi ciasteczka. Samogłoski były ostre, spółgłoski były na słodko i słuchający, tak jak Państwo tutaj siedzą, raczyli się tymi smakowykami. No, więc jakby znowu puste, a mam znaczenie, mam